Husqvarna Fleet Services to wyjątkowa strona internetowa do zarządzania, zapewniająca pełne i aktualne informacje dotyczące pracy Twojej firmy. Oto w jaki sposób funkcjonuje. Każda maszyna ma oryginalny czujnik rejestrujący różne parametry pracy. Operator zostaje przypisany do czujnika maszyny za pośrednictwem własnego elektronicznego identyfikatora. Za pośrednictwem stacji bazowej czujnik bezprzewodowo przekazuje dane robocze na Twoje strony Husqvarna Fleet Services. Strona startowa Husqvarna Fleet Services działa jak centrum zarządzania firmą. Możesz tu szybko sprawdzić wydajność swoich maszyn i zespołów. Będziesz też automatycznie informowany o bieżących zagadnieniach wymagających Twojej uwagi. Serwis Husqvarna Fleet Services dostarcza wielu przydatnych informacji pozwalających zaplanować rozwój firmy. Przyjrzyjmy się jego głównym elementom. Wszystkie informacje dotyczące Twoich maszyn umieszczono w jednym miejscu. Są tu zarówno fakty, jak i tendencje wydajności w odniesieniu do każdej z maszyn. Zobaczysz, jak maszyna jest użytkowana. W ten sposób spojrzysz szerzej na wydajność i obsługę całej Twojej floty. Automatyczne powiadomienia umożliwią Ci podjęcie szybkich działań i zapewnią wysoką skuteczność pracy. Na stronie internetowej znajdziesz szczegółowe plany serwisowe i historię przeglądów. Dzięki temu kolejne przeglądy będziesz mógł zaplanować tak, by nie zakłócały rytmu pracy. Zyskujesz łatwy dostęp do list oryginalnych części zamiennych Husqvarna do posiadanych maszyn. Automatyczne powiadomienie o wymaganym serwisie maszyn otrzymasz około dwudziestu pięciu godzin przed jego terminem. Statystyki operatora pokazują poziom wydajności każdego z operatorów oraz całego zespołu. Zobaczysz, jak poszczególni operatorzy obsługiwali daną maszynę w konkretnym okresie. Bez trudu poznasz trendy wydajności swoich zespołów. Jeżeli operator nie będzie obchodził się z maszyną w sposób optymalny, automatycznie zostaniesz o tym powiadomiony. Czas pracy operatora porównywany jest z zalecanym czasem pracy dla każdej z maszyn. Jeżeli operator pracuje maszyną zbyt długo, dostaniesz automatyczną wiadomość e-mail. Uruchomienie systemu jest proste. Dealer wprowadza wszystkie dane dotyczące Twojej maszyny i nadaje Ci Twój login. Musisz jedynie dodać swych pracowników.
Oto potrzebne elementy. Konto w serwisie internetowym, stacja bazowa, czujniki do Twoich maszyn oraz kilka identyfikatorów dla operatorów. Za każdą usługę płacisz co miesiąc stałą kwotę. W celu dostosowania bieżących informacji do swych aktualnych potrzeb, każdą z usług możesz w dowolnej chwili dodać lub usunąć. Dziś pełen obraz, jutro pewny zysk.